Siemanko, z tej strony Pleystray. Przywitaj się, Player.
Siemanko.
Dzisiaj opowiemy, jak zaczęła się nasza historia z kanałem. Zaczęło się to 6 września 2024 roku. Zaczęło się tak, że na kartce wypisaliśmy swoje ksywki, bo szukaliśmy nazwy dla naszego kanału.
Ja mam Player.
Najpierw on miał Player i tak zostało. Ja miałem Struś, co jak ktoś oglądał Podłoga to lawa w ogrodzie, Player to wytłumaczył. I to się przekształciło w Stray.
Pleystray.
I usunęliśmy trochę liter od Player i wyszło Play. Miało być pyly a y, sytyry a y, ale YouTube to tak przemienił, że było pyly e y. Więc tego nie można zmienić. I co jeszcze można powiedzieć?
No, na przykład jak się zaczęło, znaczy jak się ogólnie zaczęło, to rozkmina.
Nagraliśmy pierwszy film, Rzuty do kosza z Playerem. Potem nie mieliśmy kiedy i jak się nie mylę, miesiąc temu nagraliśmy następny film Fortnite po raz pierwszy. Potem nagraliśmy jakieś 3 miesiące lub 2 później gramy w Fortnite z widzami.
No i mogę powiedzieć tak, że zaczęło się to, że mieliśmy stworzyć kanał, tak, że na lekcji się nudziliśmy, więc ja się odwróciłem do Strusia i powiedziałem, i tam sobie gadaliśmy do przerwy, bo już nic nie robiliśmy na tej lekcji.
I potem wracaliśmy do domu i ja mówię: Player, weźmy załóżmy kanał, a co to tam, dla śmiechu. No i tak to się zaczęło, spodobało nam się to i dalej nagrywamy.
No i to
Jak dzisiaj jeszcze wejdzie jeden odcinek, to poznacie dwie ważne wiadomości. Ale to oglądajcie tamten odcinek i subskrybujcie nasz kanał.
A, i bo teraz nam się zaczyna komunia za 2 dni.
I przez tak przez miesiąc?
Więc takie 3 miesiąc tygodnie, 3 miesiąc nie będziemy nagrywać.
Przez to, że mamy okres komunijny i w ogóle. Tym bardziej, że potem jeszcze Boże Ciało i w ogóle. Więc to na tyle. To siemanko!
Cześć.